Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy ósmą lekcję, ale jest to druga lekcja poświęcona palcowaniu. W odcinku poświęconym utworowi Son of the Blue Sky grupy Wilki opieraliśmy się o puste struny i poruszaliśmy się po takim jakby schemacie na gryfie. Tutaj też będziemy mieli puste struny, ale już będziemy próbowali łączyć chwyty podstawowe, chwyty, które już poznaliście podczas poprzednich lekcji, także ich połączenie nie powinno sprawiać Wam problemu. Natomiast tutaj bardziej się skupimy właśnie na prawej dłoni. Taka dosyć przyjemna baladka, o którą mnie często prosiliście i będzie grupa Kancelarya. Także zapraszam Was. Oprócz tego, że pokażę Wam teraz, jakie chwyty występują w utworze, powiem też o jednej bardzo ważnej rzeczy. Mianowicie każdy chwyt, tutaj szczególnie jeśli chodzi o grupę podstawową, posiada swoją basówkę. Basówkę, czyli dźwięk podstawowy, od którego zawsze możemy budować akord, próbując go palcować. Dla akordu G-dur basówką będzie struna E sześć, ponieważ na trzecim progu struny E sześć mamy dźwięk G. Także jak sami tutaj widzicie, od tego dźwięku bierze się nazwa właśnie tego akordu. Mamy w utworze jeszcze akord D-dur i basówką dla tego akordu będzie pusta struna D. Także znowu mamy dźwięk D. Kolejny chwyt to będzie E-moll i dla tego akordu basówką będzie struna pusta E sześć. I ostatni chwyt, który się w utworze pojawi, to jest C-dur. I tutaj basówkę będziemy mieli strunę A pięć, ponieważ na trzecim progu struny A pięć mamy dźwięk C, C-dur.
Tak, czyli G-dur basówka E sześć, D-dur basówka D cztery, E-moll basówka E sześć i C-dur basówka A pięć. I jeśli kiedykolwiek będziecie chcieli zagrać dany utwór metodą palcowaną, to właśnie zawsze możecie rozpocząć dany akord od właśnie dźwięku podstawowego, czyli tak zwa-, od tak zwanej basówki. Utwór składa się z dwóch części, które później tam po sobie kolejno następują. Zanim przejdę do pierwszej części, to sobie przypomnijmy na szybko, jakimi palcami będziemy szarpali dane struny. Musicie to sobie zapamiętać, ponieważ podczas kolejnych lekcji poświęconych palcowaniu już nie będę więcej do tego wracał. Także basowe struny szarpiemy kciukiem E sześć, A pięć i D cztery, palcem wskazującym strunę G trzy, środkowym H dwa i palcem serdecznym E jeden. I na razie będziemy się do tego odwoływali. Są pewne wyjątki, ale na razie dla nas to nie jest ważne. Pierwszy chwyt G-dur. Z uwagi na to, że jest to, że utwór jest grany w metrum trzy czwarte, to na każdym chwycie będziemy grali sześć dźwięków. Także G-dur. Zaczynam sobie od basóweczki, struna E sześć, G trzy, H dwa, E jeden, H dwa i G trzy. Ponieważ kończymy zagrywanie akordu G-dur na strunie G trzy, to możemy sobie w momencie, kiedy ten, tą pustą strunę zagrywamy, oderwać palce i już przygotować kolejny chwyt, tak? Żebyśmy spokojnie mogli sobie na niego, żebyśmy zdążyli go chwycić. D-dur. Czwarta, trzecia, druga struna, pierwsza, druga, trzecia. Połączę może teraz te dwa chwyty. Raz i dwa i trzy i raz i dwa i trzy i. Spójrzcie jeszcze na jedną fajną rzecz. Jeśli jesteśmy na akordzie G-dur, to spójrzcie teraz jak do chwytu D-dur, w jaki sposób możemy w bardzo prosty sposób przejść. Palec trzeci zostaje, odrywamy palce pozostałe, a palca pierwszego i drugiego przenosimy sobie na odpowiednio na próg drugi struny E jeden i G trzy. Popatrzcie, G-dur, odrywamy, przenosimy G-dur, D-dur, G-dur, D-dur. Poćwiczcie sobie tak kilkanaście razy, nawet kilkadziesiąt. Ta zmiana jest bardzo prosta, tylko trzeba ją troszeczkę sobie wyćwiczyć. Ok, lecimy dalej. Z akordu D-dur przechodzimy na E-moll. I teraz, żeby zagrać rytmicznie później dalej te przejście, ostatnim dźwiękiem w chwycie D-dur jest drugi próg, struna G trzy. I tego chwytu nie odrywamy tutaj przy tej strunie G trzy, tylko ten chwyt normalnie, ten dźwięk zagrywamy i dopiero wtedy, kiedy zagramy pierwszy dźwięk z akordu E-moll, dopiero z akordu D-dur odrywamy palce i przenosimy szybko, żeby zagrać struny kolejne. W tym akordzie E-moll akurat mm, te palce tutaj nie są potrzebne, bo jak, jak tutaj widzicie, gramy tylko puste struny, ale żeby tutaj sobie wyćwiczyć tą zmianę, bo później powiedzmy dochodzą jakieś inne wariacje i ta zmiana na pewno tutaj się przyda. Także D-dur, E-moll i teraz OK. I ostatni akord C-dur. Tu tak samo możemy wcześniej sobie już na tej strunie G trzy oderwać te palce. Tak. I przygotowujemy akord C-dur. Wygrywamy go od struny A pięć. A pięć, G trzy, H dwa, E jeden, H dwa i G trzy. Także mamy E-moll. Zaczynamy od basówki E sześć. Odrywamy, przygotowujemy C-dur od piątej struny. Także jak widzicie, warto sobie czasami właśnie ułatwiać tę sprawę i, i tam, gdzie mamy puste struny, no to je zawsze brać pod uwagę, bo one są takimi łącznikami między, między chwytami i pozwalają zagrać nam dane ćwiczenie, dany utwór rytmicznie. Zagram Wam tą całą frazę w bardzo wolnym tempie.
Jak wspomniałem, ta fraza powtarza się cztery razy, także znowu przechodzimy na akord G-dur. Z uwagi na to, że w akordzie C-dur ostatnim dźwiękiem była pusta struna G trzy, to znowu zagrywając ten dźwięk, już palce odrywamy, aby przygotować chwyt G-dur. Zobaczcie zmianę chwytu C-dur na G-dur. Tak? I już tutaj się zaczyna kolejna fraza. No to może w szybszym tempie. Kiedy zagramy te wszystkie cztery sekwencje i skończymy na akordzie C-dur, zaczyna nam się druga część i druga część rozpoczyna się właśnie też od chwytu C-dur, także tutaj nie wykonujemy żadnych zbędnych ruchów. Ta ręka, to opalcowanie zostaje i tutaj będziemy mieli dwie sekwencje. Pierwsza to będzie C-dur, G-dur, D-dur, E-moll, a druga C-dur, tak jak było, G-dur, tak jak było, D-dur, tak samo i zamiast na końcu akordu E-moll będziemy grali jeszcze raz akord D-dur. I później te dwie sekwencje jeszcze raz się powtarzają. Także zaczynamy od akordu C-dur, sześć dźwięków, A pięć, G trzy, H dwa, E jeden, H dwa, G trzy. I przygotowujemy akord G-dur, czyli przy pustej strunie G trzy odrywamy palce i G-dur od basówki E sześć, E sześć, G trzy, H dwa, E jeden, H dwa, G trzy. Połączę te dwa chwyty. Ok, teraz połączenie G-dur, D-dur. Te połączenie mieliśmy w poprzedniej części, także tylko sobie je przegrajmy. I tutaj połączenie ostatnie również występowało, czyli po akordzie D-dur mamy E-moll, Tak, to jest jedna sekwencja i teraz znowu gramy akord C-dur, G-dur, D-dur i jeszcze raz akord D-dur. Ok, i teraz po tym chwycie D-dur musimy znowu wejść na chwyt C-dur. Z uwagi na to, że w chwycie D-dur ten ostatni dźwięk to nie jest pusta struna G, ale musimy ją przycisnąć na drugim progu, to musimy tą zmianę sobie dobrze wyćwiczyć, żeby później zdążyć na ten chwyt C-dur, tak? Na tą, yy, na tą strunę A pięć przyciśniętą na progu trzecim. Ok? I zagram to może tą całą drugą część w wolnym tempie. I znowu C-dur. I później zaczyna nam się znowu druga część z chwytu D-dur. Przechodzimy płynnie do akordu G-dur. Jest to odwrotne połączenie. Wcześniej mieliśmy z akordu, połączenie z akordu G-dur do D-dur. Tutaj tak samo. Odrywamy te dwa palce. Trzeci palec tutaj zostaje. Małego palca dokładamy tutaj pod palcem trzecim i te dwa odpowiednio na progu drugim i progu trzecim. No to spróbujmy teraz pod to palcowanie sobie zaśpiewać. Chwyt G-dur, wchodzimy na sylabę biorę. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak.
Zabiorę cię właśnie tam, gdzie słońce dla nas wschodzi. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie wolniej płynie czas. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie szczęściu nic nie grozi. Druga część. Dość mam już pustych dni i świąt, których nie było. Między nami jest coś, nie zaprzeczaj mi. Tyle mogę ci dać. Solą życia jest miłość. Boisz się wielkich słów, to nie wstyd. I G-dur, czyli wchodzimy na kolejną część utworu. Jak widzieliście i słyszeliście, kawałek jest bardzo przyjemny, jeśli chodzi tutaj o grę na gitarze czy śpiew. Ja chciałbym tutaj, żebyście oprócz tego, że sumiennie wytrenujecie to palcowanie, to też zwrócili uwagę na elementy, które podczas kolejnych lekcji Wam się przydadzą. Mam tu na, mam tu na myśli łączenia chwytów, tak? Czyli zwracajcie zawsze uwagę na łączenia, czy to między dwoma, powiedzmy, motywami, czy między dwoma chwytami, bo takie łączniki jak puste struny, jak wspólne palce powodują, że ta gra nasza jest rytmiczna i płynna. Także no, trzeba czasami właśnie pomyśleć, jak tutaj sobie tą naszą grę usprawnić, jak ułatwić, żeby słuchacz no, czerpał, czerpał przyjemność z tego, co słucha, na co patrzy. W takim razie dzięki Wam za tą lekcję, no i do zobaczenia w takim razie. Kłaniam się nisko.